O frygi!
Co?
Frygi! Frygi! Wzięła teraz.
O nie! Fiucie!
Weź, nie, za chwilę, ale on to patrzy, ja? Nie, weź.
Ej, prygamy? Chodź, chodź, prygamy!
Jest zapalniczka, kurwa, idziemy. Dobra.
Chodź. Chyba babka. Pierdolamy na strych znowu.
Dziurkę, ej, co?
No na chuj ten debil.
No
Ej, do widzenia!
dzięki.
Kurwa, straki i babka opierdoli nas.
Policja tu wszystko jechała. Kurwa! No jest całkiem Mańko.
Co? Nie ma bańki takiego Tomka. Ja jestem kurwa bańka.
Dobra, ej, smaku.
Jesteś w ukrytej jesteś w ukrytej kamerze, ale nie wiesz o tym.
Zrobię kamerę, kurwa, ukrytą. Ej, dobra, ej, chodź.
No.
No tak.
No, ale co ja chciałem, ja...
To jest mój brat.
Ale fiutek.
Teraz jadę do domu.
Ale fiut!
Daj mi to zobaczyć.
Ale fiut!
Nie!
Daj mi, aby to
Spal to, do pieca.
Dobra, daj, oszyj. A, dobra.
Czekaj, bo to się ogień.
Dawaj, kryształem. Cytryną i smaku. No, no siedzą.
Kurwa, rękawiczki dojebał.
W samochodzie pod bramą.
To kurwa nie mogą wejść?
To idź kurwa do pota.
No to wiesz, Afrykę, dawaj.
Ale co to sobie imprezę?
Co to?
Kurwa, ten beach party bez tego, bez ciuchów. Dobra, prygaj to.
To nice, no.
Rozjebałeś lufę chujowo teraz.
To nie ja.
Jak nie, kurwa, moją lufę.
No kurwa, ja już zostałem tak kurwa.
Skoro ty.
Kurwa debil. Kurwa debil.
Co to jest? Co tak kurwa śmierdzi? Nie, bo przeciąg! O! No, no.
Kurwa, Polski rękawiczki,
Oj, dymi się. Ciąg.
Przyjęło, no, bez kitu. No chuja pytano na to. Nie. Komu to jest nie ten?
Nie, daj, ja ci to odebrałem. Lufa se grzeje, ty chyba nie dotykasz.
Dobrze mi, no.
Ale ciepło.
A co tam macie? Pokaż.
Ej, drugie może.
Pokaż.
Lufa gorąca.
Dawaj.
Chuja poszło.
<laughs> Dawaj, kurwa. Dawaj. Dawaj, oj, sorry, zamykanie. Ej, dawaj o tu! Ej, jeszcze kurde jedna.
Daj tą lufę, tu masz cukier więcej.
Tu masz.
Cukier, tu masz więcej.
No. Tylko że ze złej strony.
To jest więcej i tak mało.
O tej wiesz, o tej ufnik.
A ja wyjebę, kurwa, i czuć się.
Od tej ciągnąć?
Bo tamta, no, bo tamta już była, o ta jest przypalana.
No zryło się.
No to kurwa, no to nie będziesz mi palił, kurwa.
<laughs> Rękawice mam pal.
Nie, czekaj kurwa, najpierw...
Pol mu.
Jeszcze nie wciągaj, bo kurwa najpierw musi... <laughs> Jeszcze nie wciągaj, nie.
Ej, dobra, panowie, a teraz bez jaj, ej.
Ale bóg poszedł.
Dzwońcie po paczkę i koniec się
Ej, dawaj.
Patrz na filmie.
A jedziemy na stadion? Bo jest transport.
No, co ty?
Ze Swednikiem pojedziemy. Wrócimy z nim. Klamor, chodź, ej.
Nie, co ty, nie.
Ej, jak się bawisz, to się bawisz. Chodź.
Moja Kasina przyjechała.
Klamor, ej.
Nie, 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 poważnie, nie, cukier.
Ej, chodź, idziemy.
Co ty, kurwa, nie.
Dobra, tyle, nie? Chodź, idziemy.
No tyle, chuja ściągnęliśmy, ale chuj.
Ej, to weź wsadzimy w piec, kobiet.
Nie, dobra, wychodzi.
Chuja, Bania mówi, ej! Bania mówi, chuja ściągnęliśmy, <laughs> weź się ściągnęli chuja. Bania ciągnął chuja.
Nie, nie, to ty chuja ciągłeś.
Lówkę mi poszła.
Co to kurwa? Ej, co to kminimy, co to jest?
Co, ty?
To jest mikser? To jest kurwa CD audio.
Właśnie, to nie idzie, nie.
No chodź, kapłan. Ale chodź, nie.
No to Angelikę dawaj.
Ej, ale jak tobie, Andrzej, a chodź, to po prostu za wami.
No.
Nie, Kasina do bańki.
Nie, to generator nie. Czekaj, ja do łazienki.
Dobra, ja uciekam.
No czekaj, to chodzę.
A masz coś zrobić?
No, wódkę kurwa Kamil zajebał.
Ale bo pytam mi się zdanie.
No kurwa, chyba jak jestem, to odpowiadam, nie?
Ej, gdzie ja ciebie, bo tu też idzie.
Tam po prawej, kurwa, drzwi po prawo, w lewo, w lewo.
Tam było Kurwa, frajer, nie dobry.
O, kurwa Iwona. Włączę tę Iwonę.
Ej, samo zrobić.
Idę do Iwony. Idę do Iwony. Włącz Iwonę, idę do Iwony.
Zamknij dziób, bania trup.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Kasia.